Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bongo i mam wam do zaprezentowania dzisiaj dwa filmiki z zarażonego z serweru Kusima, na który serdecznie zapraszam. Qusim.pl, zarażony.pl. Tak się nazywa serwer. Już go mam w ulubionych, jest git. <laughs> Miałem takiego farta, że zobaczyłem filmik z tym serwerem jako pierwszy. Naprawdę miałem niezłego farta. Już Kosta mi tu pisze. Pozdro Kosta. Sama tu przyjdzie pewnie. Co tam chcę mówić? Film będzie z 6 minut trwał. Później jakaś muzyczka będzie lecieć, to sobie posłuchajcie jak chcecie, a jak nie, to wyjdziecie po prostu. Tak, trochę o meczu. Mecz składa się z dwóch gameplay. Pierwszy 7-0, drugi 10-0. Jakoś tak. I tutaj mam taką informację, że niektórzy widzowie Ringara, Kusima, Ringar pozdro dla ciebie, bo z nim też grałem tam na tym serwerze. Niektórzy ludzie, widzowie Kusima to naprawdę idioci. W połowie pierwszego gameplaya wezwali do głosowania i chcieli wyrzucić Kusima. 8 głosów na tak było, no to jest bez sensu. Film będzie trochę przyspieszony w tych momentach, gdzie się zaczynało, bo ja tam praktycznie nic nie robię. Ale za to w tych drugich częściach tych filmów, już nie przyspieszonych, to nawet ładnie mi szło. Też trochę oni nieogarnięci byli. Chociaż jeden gościu wcześniej nabił Moaba, ale to dlatego, że skapił się w jednym miejscu i tam wejść nie mógł. W sumie dobry pomysł. Co tam jeszcze? W drugim meczu już chyba Kusima nie ma. Jakaś dziewczyna weszła na serwer, zaczęła przez mikrofon krzyczeć, że kocham Kusima. Myślałem, że tego się nie da opisać. To było straszne. Co tam? W pierwszym meczu, jak już pewnie się skończył, albo jeszcze nie, nie wiem. Nie mam go przed oczami. Gram z pasem, z tłumikiem. Nie wiem, te bronie są losowo chyba wybierane. A w drugim meczu, znaczy w pierwszym jeszcze z pas, a w drugim jako broń dodatkowa to jest Magnum 44 chyba, Akimbo, a w drugim meczu MP7 i L86. Tak pamiętam, bo L86 lubię grać tą bronią na multi nawet ostatnio. Tak, o widzach Kusima już było i nie wiem, o czym gadać teraz. Mam delikatny problem. <laughs> Tak, Ringara już poleciłem. Kosta, pozdro dla ciebie. A Ringar w końcu filmy zaczął dodawać. O, tyle mogę powiedzieć. O, serio nie wiem, o czym mówić. Teraz będę miał okazję przetestować Bulletstorm na moim kompie. Tak, i Splinter Cell Tom Clancy's, nie wiem, jak to się czyta, Clancy's?
Splinter Cell Conviction. I będę miał okazję przetestować go na moim kompie, czy pójdzie z nagrywaniem. Jeśli pójdzie, to będę chciał na pewno nagrać, ale nie singla, tylko koopa. Z Bulletstorm to będzie to samo, tylko że z trybu multiplayer, bo single będę chciał przejść jakby co to dla siebie. Teraz również przechodzę Risena pierwszą część, tak trochę o przyszłości w moim kanale. Przechodzę Risena pierwszą część i strasznie mi się podoba. Teraz też pożyczona i będę kupował tą grę na pewno. 59 zł kosztuje. Bulletstorm też 19. Splinter Cell jakieś 50 kosztuje, ale nie wiem. Nie wiem jeszcze, będę musiał przetestować te dwie gry. Risena chyba będę to będzie moja kolejna seria, tak podejrzewam. Jeszcze się zastanawiam nad nagraniem Black Opsa. Jakoś na multi mi średnio idzie w Black Opsie, więc raczej nie będę go nagrywał w multi. Zobaczę się, jeszcze muszę tam pograć trochę. Szczerze, że mój komputer ma problemy z Black Opsem, ale to już inna sprawa. Z MW2 też mi nie idzie multi, bo ja jestem przyzwyczajony do MW3. Całkiem inaczej się gra, jak dla mnie przynajmniej. Mam też jeden mecz z snajperką 20-16, ale to wątpię, żeby was interesowało. I nie nagram tego. Znaczy nagrać mogę, ale powycinać to moje faile, ale to bez sensu by było. Co tam jeszcze? To chyba na tyle. Tak, nie mam nic takiego za bardzo do powiedzenia. Jeśli postaram się, żeby Qusim to obejrzał. Jak to obejrzy, to pozdro dla ciebie. Na początku sobie, jak wszedłem pierwszy na serwer, to było fajne. Zaskakujące, że jeszcze nikogo nie było. Sobie chwilkę z Qusimem popisałem, no i zaraz ludzie zaczęli dochodzić. Tak, to już kończę. Dzięki wam, że obejrzeliście. Do zobaczenia w kolejnym filmiku, prawdopodobnie z Mass Effecta. Jeszcze raz dzięki, że obejrzeliście. Do usłyszenia. Siema.
Delta Team, your sentry gun is ready for deployment. Mission failed. We'll get them next time.
Gram, żeby wygrać, myślę o stratach.
Do szczęścia mam powody, ty marzysz, by zasilić choć wiele powych.
Życie to gonitwa, swoją prędkością podcina nam skrzydła. A ja wiem, że możemy wygrać, bo my mamy moc, pokonamy zło. Życie to gonitwa, tak łatwo tu wmanewrować się w sidła. A ja wiem, że możemy wygrać, bo my mamy moc i pokonamy zło.
Każdy dzień może być zwycięstwem. Może być zwycięstwem. Każdy dzień może być zwycięstwem.
Nie musimy mieć fortun, tankować drogich trunków, by poczuć spokój, a w nim poczucie triumfu. Czuję zapach bloków, które krzyczą ratunku. Mimo że z betonu, to tutaj brakuje gruntu. Zagryzę wargę, mimo że padłem, wstanę na nogi i znowu ruszę na walkę. Choć to niełatwe, bo życie twarde pokazuje, że z góry można zlecieć na parter.
Czasem trawi żółć od wewnątrz. Panie, wybacz kolejne bluźnierstwo. Wiem, wszyscy mają ciężko, więc wychodzę na ulicę prostą ścieżką. Gorsze dni, kiedy lśni butli denko. Gorsze dni jutro miną, ja wiem. Choć weź mi pokaż sprawiedliwość społeczną, jest tylko piwo i skręć ją. Wiem, że jest tak samo, koleżko. Pieprzyć syf, pieprzyć tych, których pociąga większość. Buntownicy na wieczność. My tylko chcemy wygrać.